Rozdział 13. Morderczy bagażnik. Harold Thomas mieszkał w małym domu w sąsiedztwie Biffiego. Naprzeciwko znajdował się niewielki park i Pete usadowił się na ławce. Starał się nie zwracać uwagi na bawiące się dzieci i skoncentrować się na domu naprzeciwko. Minęła niemal godzina, zanim podjechał tam zwykły ciemny samochód. Wysiadł z niego mężczyzna w płóciennej kurtce i wszedł do budynku. Pete siedział bez ruchu, ale serce zaczęło mu bić szybciej. Mniej więcej po 15 minutach śledczy z Departamentu Podpaleń wyszedł z budynku, wsiadł do samochodu i odjechał. Pete nadal czatował. Pół godziny później z domu wyszedł Harold Thomas i rozejrzał się uważnie, zwracając głowę najpierw w jedną, potem w drugą stronę ulicy. Zawahał się jakby, spojrzał na dom, po czym szybkim krokiem skierował się na południe, w stronę Wilshire. Gdy już oddalił się spory kawałek, Pete ruszył za nim, idąc ostrożnie po drugiej stronie ulicy. Szedł jego śladem przez Wilshire i niebawem znalazł się wśród smutnych, małych budynków przemysłowych, stłoczonych tuż obok siebie. Gdzieniegdzie stały też domy mieszkalne, ale maleńkie i brzydkie, z obłażącą ze ścian farbą i podartymi siatkami przeciw owadom w oknach. Harold Thomas zatrzymał się przy jednej z tych ruder i rozejrzał się dookoła. Pete dał nura za najbliższy samochód. Po chwili Thomas przeciął ulicę i przez otwartą bramę wszedł do składu wraków samochodowych po drugiej stronie. Zatrzymał się chwilę przy stojącej za bramą budzie i poszedł dalej. Pete obserwował go zza płotu okalającego plac. Szedł wśród stert karoserii i części samochodowych. Pete zastanawiał się, czy powinien iść dalej za Thomasem. Pomyślał, że gdyby Jup był na jego miejscu, nie zaniechałby śledzenia księgowego. Podjął więc decyzję. Jeśli ktoś dyżuruje w budzie przy wejściu, Pete zmyśli coś w wielkim stylu, jak to zwykł czynić Jup. Powie, że szuka pasa transmisyjnego do Studebakera z roku 1947. Ale buda była pusta. Pete wszedł ostrożnie i cicho między ogołocone szkielety i rdzewiejące części samochodów. Wtem stanął jak wryty. Dobiegł go szczęk otwieranych drzwiczek jednego jakiegoś samochodu. Nasłuchiwał uważnie. Usłyszał leciutki brzęk, jakby jeden kawałek metalu uderzał o drugi. Odgłos dochodził tuż spoza sterty zderzaków.
Pete poszedł dalej na palcach i wyjrzał za sterty, wstrzymał oddech. Harold Thomas znajdował się nie więcej niż 1,5 metra od niego. Stał przy szarej furgonetce zaparkowanej na pustej przestrzeni w samym środku składu. Jej tylne drzwi były otwarte, a wewnątrz piętrzyły się blaszane kasety szpul filmowych. Pete widział już nieraz takie kasety w studiu filmowym, kiedy odwiedzał ojca w pracy. Wytężył wzrok, starając się odczytać etykietki na obwodzie kaset. Zdołał zobaczyć Kleopatra, szpula numer 1. Dalej, Opowieści z Salem, 3. Wydawało mu się, że wszystko wokół niego nagle zamarło, tylko krew pulsowała mu w uszach i serce waliło. Potem Thomas zatrzasnął drzwi furgonetki, przeszedł naprzód wozu, wspiął się do szoferki i zapuścił motor. Po chwili furgonetka toczyła się już po nierównym podjeździe ku bramie. Pete nie ruszał się z miejsca, jakby coś sparaliżowało go, jakby sparaliżowało go to, co zobaczył. Film. Wydawało się to niemożliwe, nieprawdopodobne, a jednak musiało być prawdą. To właśnie były filmy skradzione z laboratorium Amigos Press. Miał je Harold Thomas. Pete z wysiłkiem otrząsnął się z odrętwienia. Ruszył pędem ku bramie. Dopadł jej na czas, żeby zobaczyć, że furgonetka skręciła na północ. Starał się odczytać jej numer rejestracyjny, ale było to niemożliwe. Nie wiadomo, czy celowo, czy też przypadkiem. Tablica rejestracyjna była całkiem zabłocona. Podbiegł do budy przy bramie. Wewnątrz stało biurko, dwa koślawe krzesła i telefon. Wyjął z portfela numer Biffiego i wykręcił go drżącymi palcami. W słuchawce odezwał się jeden dzwonek, drugi. Na przejściu między setkami wraków samochodowych i ciężarówek zadudniły czyjeś kroki. Pete nie spojrzał w tym kierunku. Jeśli właściciel składu będzie miał pretensje o użycie telefonu, po prostu powie mu, że musiał zawiadomić policję. Wreszcie Biffy odebrał telefon. Biffy, tu Pete, powiedział szybko. Jestem w składzie wraków samochodowych w Thornwall. Dwie przecznice na południe od Wilshire. Powiedz Jupiterowi i Bobowi, że właśnie widziałem... Na biurko padł czyjś cień i Pete chciał się odwrócić do drzwi, gdy coś uderzyło go w tył głowy. Pociemniało mu w oczach, telefon potoczył się z łoskotem po podłodze, a on sam spadał gdzieś, spadał, spadał i spadał.
Pete nie wiedział, jak długo pozostawał nieprzytomny. Gdy się ocknął, znajdował się w jakimś zamkniętym, brudnym pomieszczeniu śmierdzącym tłuszczem i starą gumą. Było tam gorąco, okropnie gorąco i ciemno. Chciał zmienić pozycję, obrócić się lub wyprostować, ale nie mógł wykonać żadnego ruchu. Bolał go kark, a coś twardego uciskało go w ramię. Ręce dotykały metalowej powierzchni, chropowatej i jakby wyżartej przez rdzę i czas. Zdał sobie sprawę, gdzie się prawdopodobnie znajduje. Był wciąż w składzie wraków, zamknięty zapewne w bagażniku jakiegoś starego samochodu, który prażące słońce zmieniło w piekarnik. Usiłował krzyczeć, ale gardło miał wyschnięte z pragnienia i trwogi. Zamknął usta i starał się przełknąć ślinę. Na zewnątrz panowała cisza. Nie było tam z pewnością nikogo. Nikt nie przyjdzie mu z pomocą. Ogarniała go panika. Nikt nigdy po niego nie przyjdzie. Rozdział 14. Tajemniczy drugi człowiek. Samochód Biffiego pędził ulicą jak szalony. Pod bramą składu wraków zatrzymał się z piskiem. Bob i Jup wyskoczyli z samochodu i popędzili do biura. Bob rozglądał się szaleńczo po pustej budzie. Gdzie on jest? To musi być tutaj, to jedyny tego typu skład w okolicy. Biffy wszedł, potykając się. No, idzie tu jakiś człowiek, wymamrotał. Zdaje się, że tutaj pracuje. Chłopcy podeszli do drzwi. Z odległego kąta placu nadchodził mężczyzna o gęstych, kręconych włosach. Ubrany był w poplamiony smarami dres. O czym mogę służyć? Zapytał wesoło. Szukamy przyjaciela, odpowiedział Jup. Mieliśmy się tu spotkać. Czy widział pan chłopca w naszym wieku? Wysoki, muskularny, o wyrazistych rysach. Żałuję, ale nikogo takiego dziś nie widziałem. Ale on musi tu być. Jup mimowoli podniósł głos. Jest pan pewien, że go pan nie widział? Nie, no nie widziałem nikogo, upierał się mężczyzna. Słuchaj, chłopcze, strasznie mi przykro, że zgubiliście przyjaciela, ale ten skład to nie miejsce zabaw dla dzieci. I nie mogę cały czas sterczeć przy bramie. Hej, a dokąd to właściwie się wybierasz? Pete jest tu. Jup gwałtownie wyminął właściciela składu i wbiegł na drogę dojazdową.
Wpatrywał się w sterty części samochodowych, zderzaków, drzwi silników, obręczy kół i stosy wytartych opon. Pete coś zobaczył, coś ważnego, dlatego zatelefonował. Ktoś go dopadł, zanim zdążył powiedzieć co. Musi być tu, wiem, że on tu jest. Bob złapał go nagle za ramię. Pewnie w bagażniku któregoś wraka, powiedział. Gdybym ja chciał się tu już kogoś szybko pozbyć, to wsadziłbym go do bagażnika. Powariowaliście z kretesem. Napadł na Jupa i Boba właściciel składu. W jego głosie brzmiała jednak pewna nuta wątpliwości. Ale kto by miał wsadzać waszego przyjaciela do któregoś z tych samochodów? Żartujecie sobie ze mnie, dzieciaki, co? Pete! Krzyczał Jup. Pete, gdzie jesteś? Nikt nie odpowiadał. A więc nie żartujecie? Właściciel składu rozglądał się po placu pokrytym rdzewiejącymi, zrujnowanymi samochodami. Będzie tu jakieś 100 samochodów, które jeszcze mają pokrywę bagażnika. Znalezienie jakiegoś tego właściwego znajdzie cały dzień. Nie, powiedział Jup z przekonaniem. Jeśli Pita rzeczywiście zamknięto w którymś z samochodów, znajdziemy go szybko. Wszedł między rzędy karoserii. Zatrzymywał się co parę kroków i rozglądał uważnie. Biffy i Bob towarzyszyli mu, a mężczyzna w dresie dreptał za nimi z zatroskaną miną. Ten dzieciak, ten wasz kumpel, jeśli jest zamknięty z którymś tych wraków, to już pewnie dawno stracił przytomność z gorąca. Jup nie odpowiedział. Stanął przy karoserii niebieskiego bajka. Suto pokrywała go gruba warstwa kurzu, ale wieko odsłaniało w kilku miejscach swą wciąż błękitną barwę. Czy ktoś otwierał ostatnio ten bagażnik? Zapytał Jup. No, możliwe. Czy mógłby pan przynieść łom? Myślę, że ktoś zobaczył, że ten bagażnik jest otwarty, wrzucił do niego Pita i zatrzasnął pokrywę, ścierając w kilku miejscach kurz o tu. Właściciel składu już nie zadawał pytań. Znikł na krótko i wrócił z łomem. Wetknął go pod wieko bagażnika i nacisnął drugi koniec, korzystając z pomocy Biffiego. Wieko odskoczyło ze zgrzytem. Pete! Bob rzucił się do bagażnika. Pete leżał skurczony i nieruchomy. Och, dobry Boże! Właściciel składu pobiegł co prędzej do biura. Wrócił migiem z ociekającym wodą ręcznikiem. Pete siedział już podparty z obu stron przez Jupa i Boba.
Okej, wyszeptał z trudem. Nie, nic mi nie jest, tylko tak strasznie tam gorąco i brakuje powietrza. Powoli, synu. Właściciel przykładał Pitowi do twarzy mokry ręcznik. Zadzwonię po gliny. Mogło się okazać, że w jednym z moich samochodów leży trup. Pit, co się stało? Pytał Jupiter. Pit wziął ręcznik i trzymał go sobie przy twarzy. Harold Thomas wyszedł z domu i doszedł aż tutaj. Śledziłem go. Między wrakami stała jakaś szara furgonetka. Thomas otworzył tylne drzwi i zajrzał do środka, a tam było pełno kaset ze szpulami filmów. Przez chwilę wszyscy milczeli. Wreszcie Bob wykrzyknął. Rany koguta! Tak, filmy panny Bainbridge. Wymamrotał Biffy. Czy ma je Harold Thomas? No, na to wygląda, potwierdził Pete. Widziałem kilka etykiet. Thomas sprawdził filmy, wsiadł do furgonetki i odjechał. Wtedy zatelefonowałem, ale nie udało mi się wam powiedzieć wszystkiego. A więc filmy ukradł Thomas, mruknął Jupiter. Mógł także dla odwrócenia uwagi od laboratorium wzniecić pożar. Musiał cię zauważyć, kiedy stąd wyjeżdżał, domyślał się Bob. Wrócił i napadł na ciebie, kiedy telefonowałeś. Nie. Pete zmarszczył czoło, starając się przypomnieć sobie dokładnie, co zaszło. To nie był Thomas. Facet, który mnie uderzył, nie przyszedł z ulicy, on nadszedł z głębi placu. Bob spojrzał na właściciela składu, ale ten wykrzyknął. O nie, to nie ja! Ja nie wiem, o co tu chodzi, ale ja tego nie zrobiłem. Nikogo bym nie uderzył. Słuchajcie, ja też mam dzieci. Kiedy mi tu jakieś dzieciaki buszują, tylko na nie krzyczę i wypędzam za płot. Wierzę panu, powiedział Jupiter. Jeśli jednak Pete jest pewien, że to nie był Thomas, to musiał tu być jakiś drugi człowiek. Jakiś wspólnik Thomasa, podjął Bob. Pamiętajcie, że filmy ukradło dwóch włamywaczy. Tak, sprytnym pomysłem było ukrycie furgonetki z filmami wśród setek innych pojazdów. No ale bardzo ryzykowali. Jup popatrzył na właściciela składu.
Mógł pan wziąć się do demontażu furgonetki lub... Szara furgonetka? Przerwał mu właściciel składu. Nie, nie ruszyłbym jej. Ten facet płaci mi za trzymanie jej tutaj. Ach tak, zdziwił się Jup. Właściciel składu wystraszył się. Ojej, czy było w niej coś skradzionego? Ja nie wiedziałem, że chodzi o jakiś łup. Prowadzę tu czysty interes. W moim składzie nie ma trefnych samochodów. Słuchajcie, chłopcy, czy zawiadomicie policję? A chce pan, żebyśmy to zrobili? Zapytał Jup. Nigdy mi nie uwierzą. Nie wiedziałem nic o skradzionych rzeczach, ale mi nie uwierzą. Widzicie, ten facet zajechał tu furgonetką, jest mniej więcej taki wysoki. Wskazał ręką jego wzrost. Ma czarne, zaczesane do tyłu włosy. A, Tomas, wtrącił Biffy. Nie, nie tak się nazywał. Miał jakieś takie śmieszne nazwisko. O, Pak. Tak, pan Pak. Powiedział, że koło domu nie ma miejsca parkować furgonetki. Nie może jej zostawić na ulicy, bo to strefa dwugodzinnego parkowania i wlepiliby mu mandat. No i pytał mnie, czy mógłby ją tu zostawić. Teraz, jak to mówię, czuję, że to brzmi faktycznie trochę podejrzane, no ale wtedy nie zauważyłem tego. Pomyślałem sobie, że 10 dolców dodatkowo to właściwie czemu nie? Bo to jest przestępca, dlatego nie, wykrzyknął Bob. Dobra, dobra, ale skąd ja to miałem wiedzieć? Mniejsza z tym, powiedział Jupiter. Teraz to już bez znaczenia. A policji na razie lepiej nie zawiadamiać. Nikomu z nas nie uwierzą. Przede wszystkim musimy się postarać o dowody rzeczowe. No, dowodem są skradzione filmy, odezwał się Pete. Dobrym, solidnym dowodem. Tak, to prawda. Ale Tomas miał dość czasu, żeby gdzieś je ukryć. Może gdybyśmy zdołali dostać się do jego mieszkania, znalazłoby się tam coś obciążającego. Pete wstał i zrobił parę kroków dla sprawdzenia własnej sprawności. No, jak się czujesz? Będziesz w stanie pójść z nami? Pytał Bob z niepokojem. Tak, już chyba wszystko w porządku. Więc chodźmy, powiedział Jup. Ale musimy być ostrożni. Tomas mógł już zostać ostrzeżony i kto wie, czy nie czeka tam na nas. Ale jest też ten drugi człowiek, dodał Bob. Wiemy już, że istnieje i lepiej miejmy się również przed nim na baczności.